Way she flies and treat my
Cześć, siemanko, z tej strony Michimi Gaming i dzisiaj sobie zagramy w Hearthstone'a i będziemy sobie grali Paladyn Rankedy i w końcu, jak widzicie, mamy już kamerkę i możemy bez problemu sobie nagrywać z kamerką. Mam nadzieję, że troszeczkę urozmaicone dzięki temu będą materiały, no i no i zobaczymy, jak to wpłynie na oglądalność. Bo jak był jeden odcinek z kamerką, co prawda ta jakość była taka, powiem, nie, nie za fajna, co prawda jakoś dużo tego nie widać było bardzo, że jest y, taka y, średnia, słabą kamerą była nagrywana, ale jednak tak mi się udało troszeczkę pokombinować, żeby była trochę lepsza. Ale teraz już jest dobra jakość, więc mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. No i jak był ten jeden filmik z kamerką, to o dwudziestoprocentowe chyba, um, dwudziestoprocentowe, jak nie większe nawet, yy, większy wzrost był, um, dwudziestoprocentowy albo większy wzrost był właśnie wyświetleń, więc zobaczymy, jak no, wpłynie na nasze materiały teraz. Mam zamiar zrobić e, serię na pewno z Don't Starve Together, ponieważ dodali parę, parę różnych fajnych em, rzeczy, na przykład w końcu już mamy tunele, znaczy tunele to są jaskinie, w końcu dodali, no i będzie mm, co robić. Um, co tam, z czego chciałem nagrywać jeszcze? Mm, te, z czego ja chciałem nagrywać? Um, z Osu. Ale z Osu to nie będzie ta stała seria, tylko czasami sobie yy, tam jeden, dwa odcinki wrzucę. Jest parę odcinków na kanale, ale um, one nie są upublicznione. Tylko koledze <laughs> pokazywałem, na ile tam przeszedłem tą mapę. Nie jestem jakimś genialnym graczem, tylko gram sobie dla przyjemności. Bo fajnie, przyjemnie mi się w to gra, szczególnie że lubię muzykę. I fajnie się właśnie gra. A na pewno jak już mamy kamerkę, to będą jakieś vlogi, tylko jeszcze sobie zamówię statyw i... I będą vlogi. W sumie to powinienem się skupić na grze. Um, zamiast na gadaniu. Możemy zrobić to um, tak. W ten sposób to możemy zrobić. I skończmy turę. Mm, dobre rozwiązanie. Na szczęście to jest... Ale Holinowa. Się zastanawiam, bo ma Holinowe, czyli ten, ten święty rozbłysk, czy jak to tam... Nie, czekaj, Holinowe. Nie pamiętam, jak to się nazywa. To za pięć many, co zadaje wszystkim pięć, dwa damage'a i hela jego sojuszników za dwa. No.
Darling, you can't stay here. Come with me. How can you Resist that summer breeze? My shoulders
Jesteśmy już z powrotem. Mm. Musimy tutaj... Zagramy ją. Zbijemy sobie Divine Shielda. Yy, zagramy w ten sposób. Tak. To będzie dobry plan. Teraz mamy pięć damage'a na nim. Holy Nova. Tak jak przewidziałem właśnie, ale przynajmniej dzięki temu teraz możemy sobie spokojnie zagrać werbunek bez żadnych zmartwień. Um, I mamy tutaj sześć damage'a w twarz. No fajnie, fajnie, nam się tutaj już stół rozbudowuje. Jeżeli mu nie dojdzie druga Holy Nova, to będziemy mieli mm, dosyć przyjemnie. Gdyby nam doszedł jeszcze um, Horse Trainer, to jest um, to jest taki mm, dwa cztery gość, który tutaj dwa, o, w nią, dobra. I teraz w niego. dwa cztery gość, który daje wszystkim Silverhandom po jeden damage'a. I przydałby nam się w tej chwili, żeby... A, jednak nie, żebyśmy mogli rozwalić Yetiego. Ale sobie na razie możemy przedłużyć tą turę um, tym tauntem. No i chyba tyle, chyba, że... Nie, chyba nie ma sensu. Szczególnie, że to jest kapłan, więc może go zbufować, więc na razie zostawmy to sobie na kogoś mocniejszego. Mamy spokojnie sobie dwa, dwie konsekracje, więc e, bez problemu możemy tutaj się wydefować z, ze stołu przeciwnika. Mamy buffa. Standardowo na kapłankę. Tego się nie obawiałem. To możemy sobie bez problemu dać radę. Teraz pewnie wyleczy um, go i da najpierw mu H P i teraz go wyleczy, żeby zgarnąć kartę. Już dwie karty dobierze. Chyba że coś mu tam ciekawego doszło. No, kartę dobiera. Um, nie wiem, czemu nie słyszycie w ogóle dźwięków z gry. Teraz właśnie spojrzałem na O B S, że w ogóle nie słyszycie dźwięków z gry. Ale tu wstawię się jakąś fajną muzykę i nie będzie z tym problemu. Um, wyciszmy sobie może kapłankę. Bo to jednak tylko dwa H P, to za dużo to nie jest. A jednak kapłanka może... Mm, może dobierać karty. Użyjemy sobie chyba konsekracji, żeby za dużo tych minionów nie tracić. Dobijemy sobie tak. I pójdziemy w twarz. Cały czas czekamy na Horse Trainera.
Zobaczymy, co nam tu zagrał. Ma już jedenaście H P, więc z dużym, y, dużym problemem dla nas nie będzie. Szczególnie, że... O kurde. Nieprzyjemnie. No jednak mogłem e, stradować. W tej chwili to by było lepsze dla nas. pięć pięć jest. No to będzie teraz dla nas wielki kłopot. Chyba że tak się nam ustali sytuacja. Um, on to all minions, ok, czyli on też dostanie damage. Chwila, chwila. Jak to rozegrać? Możemy w sumie, nie mamy żadnych minionów. Znaczy możemy zagrać Silverhanda. Byśmy mu zmniejszyli atak do jednego i tego rozwalili młotem. No i zagramy sobie tego Silverhanda. Zobaczymy, co teraz zagra. Szkoda, że wcześniej mi Mukla nie wpadła, znaczy Champion Mukli. Byśmy zbufowali wszystkich rycerzy Silverhandów i on by nam wtedy nie zagroził. Też sobie spokojnie traduję. Okej. Zobaczmy, co tam przyzwie. Ragnaros. No niezbyt ciekawie. Mamy werbunek. Musimy się leczyć. Musimy się ratować jak możemy. Um, osiem, dziesięć damage'a. Dobra, zaryzykujmy. Nie możemy nie może teraz wykastować żadnego spela, ponieważ ona mu zginie. Chyba że ją uleczy, to wtedy może kastować spele. Ale jestem bardzo w słabej sytuacji. Dokładnie. Zobaczmy, co tam mu jeszcze przyzwie. O kurde. No dobra. No dobra. No dobra. Wszystkich mi tutaj spali. Fejsa! No nie wierzę. Teraz musimy liczyć na szczęście. Tylko którego tutaj... Kogo tutaj... Hmm, chyba... Ją musimy. Na... Czekaj, na... Jego tur, więc to nawet nie zdążymy. Dobra, musimy chyba tak zagrać. Nic i tak nie mamy co do, do zagrania. Niezbyt ciekawie nam to poszło.
No, nie poszła nam ta tura. Zobaczymy, jak następna nam pójdzie. Teraz za dużo nie ma co do roboty. Po prostu jeszcze czyści mi stół. W sumie to mogę się poddać. Zobaczymy, może będzie chciał mnie skończyć Ragnarosem. Został jeden minion. M- może mi się uda wygrać. Znaczy uda mi się przeżyć jeszcze tą turę. Zostawił tylko Ragnarosa. Zobaczymy. Jest! O, jest. Tylko co mi to daje? Nie wiem, co mi to daje. Nic za dużo mi to nie dało. Zobaczymy, co spróbuję. Może mnie zostawi, bo ma swoich dwóch healerów. Uleczy się za sześć jednocześnie, więc może się dalej ze mną bawić, a ja może to wykorzystam. Zobaczymy, co mi tam dojdzie. Jednak nie, po prostu mnie skończył. No dobra. Czasami warto właśnie zos- zostawać, nie poddawać się od razu, bo masz szansę właśnie, że y, ktoś będzie chciał się z tobą bawić, a tobie akurat wejdzie karta, y, którą będziesz mógł się wybronić. Co prawda w tej sytuacji, bo no nie, raczej nie miałem wyjścia, jak stąd wyjść, bo musiałem, znaczy y, ja wyjścia z tej sytuacji nie miałem. Chyba żeby mnie tak z trzy tury przytrzymał i przyszły mi trzy dobre karty, to wtedy może by mi się udało. Um, wrzućmy sobie te dwie karty. Żonglera zostawimy. Dobra, mamy coina. Gdyby nam jeszcze doszedł werbunek, to by było nawet bardzo dobrze. Wtedy byśmy mogli sobie troszeczkę pożonglować. To jest mag, więc nie będę chyba coinował. Musimy się zastanowić. Może mieć Frostbolta, więc nie wiem, czy się opłaca mi coinować żonglera. Po prostu poczekam, szczególnie, że on ma dwa many, więc może sobie wyrzucić. Portal sobie wyrzuca. Nas jakoś to nie boli. No chyba, że mu coś doszło. Zastanawia się, czy to rzucić chyba, tak mi się wydaje, albo czytał, co robi. Mamy, dobra, Imperatora. Teraz możemy sobie wyrzucić bez coinowania. Albo nie, zagramy sobie na razie prosto, żeby on na przykład teraz um, skusił się na to, żeby spingować mi... Znaczy spingować, yy, po prostu użyć Fireblasta, żeby troszeczkę many stracić.
Za dwa. No dobra. I za zero. O kurde! O kurde, thank you. O tak. O tak, to jest to. To jest to. Scoinujemy sobie młot. I dobijemy go. I on teraz tylko ma za jeden to, więc nam nie zabije go um, swoim hero powerem. Będzie musiał zużyć Frostbolta albo coś w tym stylu. Tak, dokładnie. I teraz my nie musimy się bawić o żonglera. Bać się bawić. Kurde. Bać się o żonglera. Gdyby nam doszedł jeszcze werbunek. Mm. Zagram to, ponieważ jak nam dojdzie werbunek... A nie, w sumie to wyjdzie na to samo. No nieważne, to jest troszeczkę droższe, więc wolałem to wykorzystać. To kosztuje jeden, więc w każdej chwili możemy to zużyć. Zobaczymy, co ma. Tak myślałem. Tak myślałem. Dobra, nieważne. Um, rzucimy sobie... Rzucimy sobie w ten sposób, ponieważ zużył Frostbolta, więc na razie chyba nie musimy się bać o to, że stracimy naszego je jeźdźca, Horse Trainera. No to możemy sobie spokojnie go wyklirować, nie mamy problemu. Zdrołuję tylko jedną kartę. Tylko mm, się obawiam o... Obawiam się o... Okej. Okay. Um, obawiałem się o to, że to jest... Przyzwijmy sobie ją i zobaczmy, co to za sekret. Dobrze, czyli nie musimy się na razie niczego obawiać. Co to może być za sekret? Może to być um, Ice Block. Może być. Może być jak zginie sojuszniczy... Nie, przed chwilą zabiłem sojuszniczego miniona. I nie, nic się nie stało. No zobaczymy zaraz, w każdym bądź razie. Werbunek. Musimy użyć chyba konsekracji. Counterspell. No tak. W sumie nie przemyślałem, że to może być counterspell. Um, na pewno go wyciszymy. I zagramy w ten sposób. Um, w następnej turze zagramy sobie werbunek. Nie, Imperatora zagramy. Później za taniej sobie zagramy um, werbunek. Co prawda Flame Strike za, za niedługo może mu dojść. Właśnie. O, dobrze, bardzo dobrze. Dla mnie to jest idealna sytuacja, bo Imperator może nawet przeżyć w tej chwili dwie tury, szczególnie że mam Taunta. To jest na nasze zagranie na tą turę.
Bardzo korzystna sytuacja dla nas, szczególnie że y, Stormwind Championa mamy na ręce, więc no i True Silver Championa mamy. Więc naprawdę dobrze, dla, dobra dla nas sytuacja wyszła, że mm, zużył wcześniej tego Flame Strike'a. No Fireball, no może dla nas dobrze. Zobaczymy, co tam zagra. Nic, po prostu skończy turę. Nie mamy jeszcze dziesięciu many, ale możemy zagrać sobie Werbunek, Yetiego i i True Silver Champion, znaczy True, Boże, True Silver Championa, Silverhanda możemy zagrać. Się zastanawiam. Flame Strike, o, mamy Iserę. Zobaczymy. Wszystko w... No nie, no naprawdę w tamta. Będziemy musieli załatwić Iserę jak, jak, najsz... <clears throat> jak najszybciej. Zabraknie nam jeden many. Ale musimy to rzucić, żeby zbić ją jak najszybciej. Um, zmniejszymy jej damage do, do jednego. No i teraz możemy sobie użyć to True Silver Championa. Możemy sobie spokojnie ją zniszczyć. No jedną, co prawda jedną kartą mi zużyła teoretycznie tylko jedną też kartę, więc nie jest źle. O, proszę. Tutaj widać troszeczkę z wyższej rangi ktoś z takimi kartami. Aha, nie mogłem ten. Troszeczkę z wyższej rangi, na przykład z piętnastej czy tam z czternastej. Dobrze nam wszedł. E, Boże. Co ja zrobiłem? Dobra, nieważne. Nie widzieliście tego. E, nie widzieliście tego. Wy tego nie widzieliście. Wszystko jest ok. Um, źle. Mogłem tutaj dać um, Divine Shielda. Kolejny błąd. No cóż. Parę błędów mogę popełnić. Tylko że akurat to dosyć dosyć duże błędy. Musiałem stracić dwa um, dwa um, te Silverhandy i i sześć H P. No zużywa tutaj sobie Flame Lance'a. O, proszę, widzicie? Idealnie. Teraz moje wszystkie, e, wszystkie poprzednie akcje zostały wyczyszczone. Jestem czysty.
Jest ok. Ma trzy H P, raczej nic z tego nie wykmini. Zużył chyba Flame Strike'a. Nawet gdyby miał Flame Strike'a, to tutaj za dużo mi nie, nie zagrozi, więc jest spoko. Draw card. Draw ma zapewniony. Zobaczmy. Sowa. Nie wiem, co mu to da. Nic mu to nie daje. O, dziękuję. Dziękuję. Well played. O, o, proszę jeszcze bardzo. Well played. Easy, easy. Pierwsza taka przegrana gra, ale druga już bardzo łatwa. Znaczy, no, taka średnio łatwa, ale wygraliśmy. No i to chyba będzie na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę się należy za pierwszy odcinek z kamerką. No, nie pierwszy, drugi odcinek, ale z taką jakością. No i co? Do zobaczenia do następnych odcinków. Tak jak mówiłem, mam zamiar Don't Starve Together nagrać. No i jakieś horrorki będą. E, może samemu, może z kimś, to jest tajemnica. Zobaczycie e, to w przyszłości, więc jeszcze raz do zobaczenia i cześć!
But I don't know what to.